Dobra, dzisiaj z takich rzeczy gamingowych to z samego rana znalazłem ten artykuł i sobie przeczytałem. I na początku zastanawiałem się, kurde, o co tutaj chodzi? MetaMask otwiera drzwi do kryptogamingu, nadchodzi nowa era. No i dosyć tak ten artykuł ktoś fajnie tutaj napisał, bo tak dosyć potrafił zainteresować tymi pierwszymi tekstami, bo nawet jeżeli chodzi tutaj o ten tweet, no to rzeczywiście taki pokazany, taki tajemniczy, co tutaj chodzi, jakiś dom, chodzimy z jakąś tą latarką, widać jakaś gra. No i taka spekulacja, czy to nie jest już rzucenie tego airdropa, czy tutaj MetaMask nie produkuje swojej gry. No i na sam koniec okazuje się, że nie MetaMask nie rzuci żadnego airdropa, MetaMask nie produkuje żadnej gry, nie idzie tutaj z tymi trendami, nie bawi się w metaverse, sztuczną inteligencję i inne takie pierdoły, tylko wyprodukował swoją bibliotekę SDK, takie narzędzie deweloperskie, żeby projektom z branży gier wideo umożliwić prostsze wejście w Web 3.0. Czyli w tym wypadku, bo tutaj jeżeli chodzi o Unity, w tym wypadku jeżeli ktoś produkuje swój własny projekt gamingowy, no to już będzie miał dużo łatwiej, żeby to wszystko ze sobą pospinać. Ja nie jestem deweloperem, na ile to ułatwi pracę? Myślę, że nawet sporo, bo nie trzeba było pewnie jakichś różnych innych takich pierdół oddzielnie w tym kierunku pisać. No i zobaczymy. To samo jest jakby z platformą Unity. Tam się pojawia nowa kategoria, decentralizacja, gdzie będą niezbędne narzędzia, żeby gry mogły być zintegrowane z Web 3.0. Także jak widzicie i to, co wczoraj pokazywałem, i osoby, które są, no, można powiedziałbym tak, starymi gamerami, no bo gościu, który zakładał EA, no to można tak go nazwać, stary gamer, widzą ten potencjał, który się też szykuje. I ja się zgadzam z takim cytatem, który gdzieś widziałem na Twitterze, że na ten moment gry, które są no jeszcze powiedzmy w tej Web 2 albo w branży tradycyjnej, no to jest taka czołówka, a ten blockchain gaming czy Web3 gaming jest określany troszeczkę jako takie skamowanie.
To wydaje mi się, że no nie wiem, nie będę tu prorokować, czy to będzie 5, 10, 15 lat, <clears throat> a może krótszy znacznie czas, ale zobaczycie, że kiedyś się tylko będzie mówić o Web3 gamingu, a ten gaming tradycyjnie zostanie już określony przez graczy właśnie jako ten skamerski. No bo jak projekty dobrze tutaj pomyślą, to wydaje mi się, że pod jednym względem gracze z rynku tradycyjnego mają rację, że na Web3 gamingu projekty, firmy gamingowe dużo więcej zarobią. Nawet oddając grę za darmo. To już widzicie na przykład po tym, jak są wprowadzane te właśnie licencje autorskie, że przy tym, jak cały czas obracamy różnymi rzeczami na marketach typu OpenSea, no to cały czas ktoś pobiera, autor tego projektu pobiera cały czas 5%. No i z uwagi tego, że jak ktoś przyciągnie powiedzmy te graczy taką liczbę, jaka jest, no bo tutaj patrzcie, gry zbudowane na silniku Unity mają obecnie 2,9 miliarda użytkowników i ponad 5 miliardów pobrań gier miesięcznie. No to my nawet się tutaj z Web3 Gamingiem nawet nie otarliśmy. Tam chyba na Sandboxie jest milion obserwujących. Więc w stosunku do 2,9 miliarda na Unity, a to tylko jest jeden silnik graficzny, no to zobaczcie, w jakim to kierunku wszystko zmierza. Także ja jestem ciekawy, czy dalej w tym kierunku pójdzie. Zauważcie, że Epic Games, tak, razem ze Star Atlas też wydają bibliotekę. Zobaczymy, co z tą Solaną będzie, no bo jak wiecie, znowu coś się tam spsuło. Natomiast wydaje mi się, że do tego to już się trzeba powoli zacząć przyzwyczajać, że tutaj Solana no, co jakiś czas lubi się wyłączyć. Okej, tutaj mamy z tytułu leadowego. W zasadzie zastanawiałem się nad dwoma tytułami leadowymi, bo wczoraj mieliśmy premierę tutaj, debiut też można powiedzieć, premierę, debiut, jak zwał, tak zwał, platformy GameSwift, czyli polskiej platformy gamingowej. Ja się cieszę, że na rynku polskim też coś takiego wyrosło, bo Polacy nie gęsi swój gaming mają. No i automatycznie jest tutaj też Nie Sing Up, tylko Singjin. Mamy też StarHeroes premierę, także ja zaraz Wam pokażę, jak mniej więcej platforma wygląda. No, Mućka, dawaj, dawaj na ring. Także bardzo proste jest wejście. Wystarczy, nawet można Gmailem się zarejestrować, Facebookiem, dosyć proste. No i potem już tylko pobieramy daną grę. Na ten moment tutaj macie StarHeroes. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe projekty gamingowe, to możemy tutaj sobie zobaczyć, co nas czeka. Oprócz StarHeroes Rage Effect, czyli shootera, Synergy Land, Multiplier, Life Beyond, no to tej pozycji to nawet pamiętam, że Muad'Dib wspominał na Unreal Engine 5, także też parę razy coś widziałem. Lazy Soccer, przeglądałem ten menadżer, to w mojej opinii no niezbyt warty uwagi, ale tutaj też będzie Legends of Elysium, także warto na to spojrzeć. No i jak widzicie, trochę tych gier i projektów gamingowych już na tej platformie jest zasygnalizowanych, że się pojawią. Także ja gorąco trzymam kciuki, no bo rywalizacja będzie bardzo mocna, tak? Pokazywałem Wam wcześniej platformę Elixir, a kilka nowych platform się szykuje. Cały czas mamy te potężne tutaj platformy jak Wemix, jak Gala Games, jak Vulcan Forge, czy Mobox. Mamy też te Nakamoto Games, chociaż tam to gry bardziej takie, ja bym powiedział, kurczę, wyleciało mi teraz z głowy, jak takie gierki, no natomiast no, ja powiem tak bardziej tymi grami od Nakamoto Games średnio jestem zainteresowany. Także tutaj już można popykać sobie w StarHeroes. Ja wczoraj próbowałem się zalogować, natomiast no, nie doczekałem się, były chyba w sumie 3 osoby, więc zanim to jeszcze pewnie ruszy, to jeszcze będzie trzeba pewnie troszeczkę popromować wśród graczy. No i też jestem ciekawy, jaki tutaj będzie odbiór, jeżeli chodzi o graczy z rynku tradycyjnego i jak to wszystko się rozhula i rzeczywiście będzie ten dopływ graczy. Tak zobaczymy. Ok, lecimy z kolejną informacją. A tutaj nawet widziałem, że chyba nawet na Kryptoekipie albo Ania z Kryptoekipy podawała, Playboy uruchomił swoją rezydencję w Metaverse. Liz Suman, szefowa Playboy Web3, powiedziała w czasie NFT Paris w zeszłym tygodniu, że ich wirtualny świat zostanie uruchomiony w tym roku i że będą sposoby na uzyskanie do niego dostępu nawet dla użytkowników, którzy nie są części społeczności marki Rabbitare. Także jak widzicie, oprócz tego, że Playboy w Sandboxie się pojawił, tutaj też mamy taką informację od Animoki Brands, no to tutaj macie jakby strategię tworzenia własnego metaversu. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie, na czym to będzie polegało, czy oni będą tutaj, nie wiem, swoje czasopismo próbowali promować, czy cokolwiek innego. Tutaj, no, można powiedzieć, że to jest oparte o lekką erotykę, ale to, co czasami widzicie na moich live'ach, jak Maciek podrzuca, no, nagość i tutaj pornografia prędzej czy później również wkroczą do metaversu. Nawet w tych nieuregulowanych metaversach, tych starszych z 2003 roku, niestety ciemna strona zawsze wkraczała. Z drugiej strony, no, pornografia to aż jeżeli chodzi o te, powiedzmy, proste zasady, to aż taką ciemną stroną nie jest. Dzisiaj akurat środę mamy, więc troszeczkę bardziej <laughs> można się zagłębić. Ciekawe, czy terminal będzie <laughs> na sandboxie. <laughs> O, myślę, że to właśnie po tej ciemnej stronie sandboxa. Jak macie wszystkie działki ułożone tak, to będzie taka działka pod spodem, <laughs> tylko dla nielicznych. Także widać, że mamy tutaj fascynatów terminalu 18. <laughs> Także wydaje mi się, że prędzej czy później no w tym kierunku to wszystko pójdzie. Czy chcemy tego, czy nie chcemy. Okej, kolejna informacja, która też widziałem, że się pojawiała gdzieś tam u nas w przestrzeni twitterowej, no to japońskie konglomeraty będą łączyły siły, żeby stworzyć metaverse. W zasadzie w przestrzeni metaverse, taką ekonomiczną strefę. No dawaj po polskiemu, Natasza. No i generalnie chodzi tutaj, ja już kiedyś pokazywałem, już zapomniałem, czy to chodziło o Japonię, czy nie. Natomiast generalnie chodzi, tutaj macie wymienione firmy. Mizuho Financial, Sumitomo Mitsui Financial, Fujitsu, Mitsubishi, z tych znanych, kurde. Powiem szczerze, z tych znanych to dla mnie to jest Fujitsu i Mitsubishi. Natomiast Generalnie platforma pewnie będzie polegała, tak jak to już wcześniej było pokazywane, na tym, by wymieniać się pewnymi rzeczami technologiczno-ekonomicznymi, żeby był szybszy przepływ i informacji. Wydaje mi się, że też metaversy, tak jak widzieliście, wczoraj była informacja, że w Kolumbii pierwsza rozprawa się odbyła w metaversach. Mamy też te sądy elektroniczne, więc w tym kierunku też to może wszystko pójść. Natomiast jeżeli chodzi o rozwój firm, no to też wszelkie jakieś konferencje, nie konferencje, nie? Zamiast takiego Zooma, no to można się spotkać w metaversie i normalnie sobie zbić tą pionę. Tutaj bardziej tak chciałem pokazać na zasadzie takiej, że coraz więcej firm z rynku tradycyjnego zagospodaruje tą przestrzeń metaversową. Także zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. No i na sam koniec coś takiego szukałem z rynku ogólnego. I tutaj macie w zasadzie informację, że na razie Visa i Mastercard zawieszają wszelkie partnerstwa z firmami z rynku kryptowalut. Tutaj jeżeli chodzi o te, jak to generalnie macie informację, że wynika z tego, że są obawy, tak, że rynek kryptowalut, rynek cyfrowy jest zbyt mało uregulowany i po tych wszelkich upadkach to tutaj troszeczkę te firmy się wypłoszyły. <laughs> Ja się przyglądam OnlyFans. <laughs> Także jeżeli chodzi o to, co tutaj jakby zostało utracone, no to najwięcej chyba Binance stracił, bo miała być współpraca z Mastercard i miała być stworzona karta prepaid do obsługi transakcji krypto fiat, gdzie miały być pierwsze testy w Brazylii. No niestety tutaj SEC gdzieś tam tymi atakami na Paxosa osłabił pozycję BUSD, przez to osłabił, przez to zostało osłabione tutaj jakby rola samego Binance'a, więc zobaczymy, w jakim kierunku to wszystko pójdzie. Na razie ja bym się nie martwił, bo też czytałem o tym, że generalnie fajnie, niektórzy się wypowiadają, że wszystko fajnie by było albo zlikwidować, albo uregulować kryptowaluty.
Także zobaczymy, w jakim to kierunku pójdzie. Wydaje mi się, że regulacje regulacjami. Wielka Brytania jest bardzo mocno otwarta, więc na ten moment nie trzeba się martwić, że co najwyżej Stany Zjednoczone będą sobie zarządzać po swojemu, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Dzisiaj środa, dzień loda, także kto jak tam może, czy to zakup jakiś w sklepie, czy wesołej igraszki w pieleszach nocnych. Życzę miłego dzionka. A kto nie obejrzał, no to zapraszam. Wkrótce będą skróty gamingowe tego, co się dzisiaj wydarzyło. Natomiast <laughs> optymistyczny dla kogo? Myślę, że dla wszystkich. To kwestia tylko dobrego się dogadania. <laughs> Pamiętajcie, bo tutaj dwa kciuki zostały gdzieś tam zaniedbane, a też się mogą wam wieczorem przydać. Także pozostawiajcie kciuki, bo kciukowi oprawcy czuwają. A pamiętajcie, by zostawić komentarz, albo jak będziecie jeszcze oglądać newsy gamingowe, to od deski do deski, bo dzięki temu YouTube promuje gdzieś tam ten kanał i pojawia się w szerszym zakresie. No i co? Pozostawcie suba, jeżeli jesteście pierwszy raz, a ja was tym optymistycznym akcentem kończę. Zrobiłem sobie smaka i trzeba iść do Biedronki i kupić sobie loda. <laughs> Na razie, miłego dzionka. Hej ja!